Cześć, z tej strony Dychu i witam was w moim pierwszym filmie na kanale. W dzisiejszym odcinku mam dla was moją nową przygodę na świecie hardcore. Trochę spędziłem nad tym filmem, więc mam nadzieję, że wam się spodoba i zostawicie lajka i suba. Miłego oglądania. Okej, respimy się w takim miejscu. Jedna krowa. Druga, trzecia, czwarta. Mamy kowala, zobaczymy, co tam jest. Całkiem spoko rzeczy. Widzę, że mamy koty, to się przydadzą do farmy gunpowdera. Zejdziemy pod ziemię, wykopiemy trochę kamienia na piecyki. Dobra, na razie chyba tyle wystarczy. O, fajne. Tutaj chyba zamieszkam na razie. Mówi to mi tyle w temacie, nie? No coś to już zrobiliśmy. Trochę piasku. Nie przepychaj mnie! Kurde, nie przypali mi się to. Musimy iść szukać węgla i żelaza. Żelazo. 3 idealnie na kilof. Dobra, zawijamy stąd, bo tutaj robi się nieciekawie. O, oj, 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 oj. Idziemy, Lulu.
O, widzę, że jeden kolega już szedł. Elegancko, już stąd nie wyjdziesz. O, kolejna wioska. Dobra, mamy diamenty i obsydian, którego szukałem. Nie, braknie na enchanting jednego obsydianu. Zrobiłem taką farmę chłopakom, może teraz zaczną się rozmnażać. Trochę zadupię. Ała. Ej, bastion jest, co jest? Tylko że nie chcę tam iść za bardzo, mam ze sobą zbroję, nie chcę się wyjebać. Założyłem specjalnie złotą zbroję, żeby te dziwaki mnie nie biły. Starczy. Oni mnie będą atakować, co nie? Tak, będą. Olipka. No kto by the way, mamy już piąty dzień. Co my tu mamy? O, mamy netherite upgrade, to super. Mamy perły pierwsze, elegancko. Dobra, bratek rzucił nam perły, więc zwijamy stąd. O kurde, ale się przestraszyłem przez chwilę. Odkładamy tu wszystkie pierdoły. Mamy ten upgrader, więc zajebiście. I rzucamy.
Co jest? Kolejna wioska. O Jezu, daleko jeszcze. Dobra, mamy stronghold. O, diamenty. Dawno takiego labiryntu nie miałem normalnie. Tu łażki po backroomsach. Po pół godziny szukania portalu w końcu go znalazłem, ponieważ portal był za ścianą zabudowany. Nie było nigdzie drzwi do tego. Więc no niestety troszeczkę go poszukałem. Pamiętajcie, zawsze rozlewajcie sobie wodę. O, dobra, jeszcze poczekamy. Elegancko. Kurde. O, było blisko. Wiadomo, że jak już miałem dostać End City, to od razu dwa, nie? Po co szybciej jedno? Po co? Okej, okej, o, mending, elegancko, o, fajny kill off, w miarę. No i mamy elytrę. Nie, spadła. Dobra, zakładamy elytrę. I mamy głowę smoka. Elytra. Okej, to na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka w górę, subskrypcję i do następnego. Cześć!